Hej, cześć, siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy sobie Robloxa. Możesz się przywitać z widzami?
Cześć, jestem Bobrem.
Dobra, weź też odpal nagrywania.
Okej.
Um, I w co by tutaj zagrać na dzisiejszym, odc- na dzisiejszym odcineczku? Nie.
E, nie wiem, może dzisiaj będziemy nagrywać z, z y, ukraść F P S-y od innych albo z tego miasta.
No to dawaj miasto, no. Jak coś, widzowie, to my tutaj trochę w to pograliśmy. Trochę mamy miasto, zro- ma- miasto zrobione. I ten, no. Um, um, jak coś, to um, link do kanału kolegi, z którym gram właśnie, będziecie mieć w opisie. Spokojnie, umiem to dodawać. Zaraz zrobię.
A ja za to nie.
Bro, ja zaraz zrobię, żebyś mógł tutaj wbić, chyba że możesz. Czekaj. Już możesz wbić i budować to piękne miasto.
E, pomocy? Ja latam.
Jak coś, to po prostu nie pytajcie o to, bo on jest jakiś upośledzony. Ale dobra, co by tutaj budować? Ja bym pobudował tutaj apartamenty, bo tutaj taka ulica z, z apartamentami będzie.
Jeden like, dwa lajki. Dobra.
Hmm.
Budujemy. Trzy miliony.
Co by tu jeszcze dodać? Nie wiem, nie wiem.
A co to ma być? Jaka strefa?
Nie wiem. Nagry- nagrywamy, nagrywamy to do trzynastej trzydzieści, okej.
Daj mi... Daj mi... Ok.
Będzie trochę krótki odcineczek, ale no. Będzie git.
Przystanek autobusowy?
Nie wiem, buduj co chcesz, buduj co chcesz.
Może? Okej.
Czekaj, jak tam nasza populacja? No, trzy tysiące prawie. Zbuduję tutaj jeszcze, wiecie, plac zabaw, tylko poszukać muszę.
Tu jest jeden, y, tu jest jeden ten, ten przystanek autobusowy, tu jest drugi.
Gdzie jest ten plac zabaw? A tutaj jest plac zabaw.
Jest tu gdzieś gimnazjum.
Nie wiem, a co?
To zbudujemy tam, o, przy wodzie.
Kurde, potrzebujemy job application.
Dobra. Zabawy potrzebujemy dosyć dużo jeszcze, ale to się ogarnie. No widzowie, dzisiaj taki krótki odcineczek, bo taki fi- testowy film, testowy, ja robię taki testowy bardziej filmik. <clears throat> Więc no. Jak coś, to możecie dawać gifty, niki będziecie mieć w opisach. W różnych grach możecie dawać gifty, nie tylko w jakichś jednych tych samych, ale różnych. Dobra widzowie, weźcie, poczekajcie, ja idę po picie Z W.
Można pracować w zoo? Chyba tak.
Dobra widzowie, już wróciłem ogólnie.
Można, ej, jak myślisz, można pracować w stadionie?
<laughs> Nie wiem, raczej nie.
Stadion dodaje zabawy i przypadkiem go postawiłem.
Ej, nie, to dobrze, jak zabawa to dobrze.
To czekaj, wejście do... A co dodaje zoo? Musimy uzbierać dziewięć milionów i się dowiemy.
Okej.
A postawimy wejście do zoo czy do żyrafy?
Nie wiem. Dawaj wejście iks D.
Ej, bo mi się filmik skończył nagrywać. Mi się filmik sam kończy nagrywać po pięciu minutach.
No to trudno, po prostu wrzuć go na kanał i tyle.
Git.
We- wejście to zbudowałem.
Ale chociaż w dobrym miejscu?
Nie wiem.
Daj. O, tutaj by było lepiej.
Tutaj, teraz zbieramy na zoo jakby coś. No tam to by się nie zmieściło to zoo.
Na cmentarz! Ej nie, dawaj w zoo, w którym, w którym nie będzie zwierząt.
<laughs> Co iks D?
W zoo, w którym będą ludzie. Ej, który mamy level?
Um, szósty.
Za niedługo będziemy mieć pandziulki.
Dobra, git.
Nad jeszcze dwa levele. Miau, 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 miau.
Ja tutaj zbuduję jeszcze takie kastraciki.
Tu jest parki. A. A, bo tu jest w tej grze takie coś jak parking.
Nie używaj, ka- nie marnuj kaski, bo ja chcę to postawić tu, gdzie stoisz. O, git.
Tak. To tu zrobimy parking.
Dobra. Dobra widzowie, myślę, że już odcineczek, no byśmy skończyli, no. Krótki odcinek wiemy, ale sorry. Nara!